Cześć, z tej strony Kamil. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat gotówki i zabieranie nam wolności. Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, ale mam takie odczucie i większości osób, których znam, że zabierana nam jest wolność, anonimowość. Rząd co chwilę wprowadza jakieś nowe przepisy, zakazy i wycofuje nam gotówkę z obiegu. I teraz tak, coraz więcej osób płaci kartami. Ja wiem, że to jest wygodne, że w sklepie raz, dwa, trzy samoobsługowe są te sklepy, ale czy nie macie wrażenia, że wysługują się już nami? To znaczy coraz to mniej te sieci mają pracy, a posługują się nami, żebyśmy my sami się obsłużyli. Druga rzecz, są wprowadzone nowe limity w bankomatach. Nie możemy tej gotówki wyciągnąć tak jak było wcześniej. W niektórych bankomatach są limity po osiemset złotych, pięćset złotych jednorazowo. Na przykład ja mam u siebie, że już pięćset złotych jest jednorazowo. I co chciałem powiedzieć, jeśli gotówka zniknie, to nasza prywatność całkowicie zniknie i będziemy już praktycznie na straconej pozycji. Zachęcałbym, żeby dużo osób korzystało z gotówki. Gotówka ma naprawdę dużo plusów, naprawdę dużo plusów. Jednym z najważniejszych plusów, plusem, jaki jest posiadanie gotówki, kontrola nad wydatkami. Jeśli macie pieniądze w swoim portfelu, gotówkę, to wiecie, ile wydajecie. Aha, widzicie, kurczę, no w tym portfelu nie za dużo mam tych pieniędzy, no to wiem, że trzeba e, jednak tą konsumpcję e, ograniczyć. A jeśli przykładacie tylko tą kartę, cyk, cyk, tu przykładacie, tam przykładacie, nie macie kontroli nad tym i więcej wydajemy. To jest naprawdę fakt i z tym się trzeba liczyć. Druga sprawa, anonimowość. Za gotówkę, jeśli wyciągniemy sobie z bankomatu, możemy kupić to, co chcemy, nikt o tym nie wie, rząd o tym nie wie i naprawdę jesteśmy jeszcze w jakimś stopniu wolni. Naprawdę tutaj warto jeszcze raz podkreślić, że gotówka jeszcze nam daje wolność. Tak jak powiedziałem wcześniej, zachęcam do korzystania z gotówki, bo rząd co chwilę wprowadza ograniczenia. Banki się na to godzą, nie mają wyjścia i nam wprowadzają nowe limity. Od stycznia dwudziestego trzeciego roku ma wejść nowy limit, chodzi o obrotem gotówką. Jest dwadzieścia tysięcy złotych, więc nasza anonimowość jest tylko do dwudziestu tysięcy złotych. Jeśli będziecie chcieli kupić samochód, cokolwiek, daję przykład, powyżej dwudziestu tysięcy złotych, no musi być to przelewem. Nie zapominajmy, że od, od lipca tego roku jesteśmy już kompletnie sprawdzani. Nasze konta mogą być sprawdzone w każdym jednym przypadku. Jeśli coś im nie podpasuje, to znajdą coś na nas i będą wiedzieli wszystko o wszystkim, co robimy, gdzie kupujemy i tak dalej, i tak dalej.
Więc jest to już naprawdę kłopot. Jeszcze tak porównam troszeczkę między Polską a, a Skandynawią, czyli Norwegią. Tam ogólnie paradoks był taki, że <clears throat> przyjechałem, no i chciałem wyciągnąć gotówkę, oczywiście bankomaty nam pozamykali tam. No i wchodzę do, do banku i, i mówię, że chcę wyciągnąć gotówki, a on, oni mi tu mówią, że no w banku nie ma gotówki, no więc e, robi się już naprawdę e, źle i nie wiem, dlaczego tak robią po prostu. Znaczy ja wiem, dlaczego tak robią, ale nikt nie, za bardzo nie chce o tym mówić, bo chcą ograniczyć naszą wolność, chcą mieć po prostu całkowicie kontrolę nad nami, nad to, co robimy, to, co zakupujemy i będą wiedzieli wszystko. Więc kochani, jeśli um, macie troszeczkę jeszcze e, świadomości swojej, zachęcajcie, żeby ludzie tej gotówki używali, bo jeśli ta gotówka zniknie, naprawdę będzie już źle. I może powiecie, że a, po co nam ta gotówka, jak wygodniej jest płacić kartą, przelewem, e, robić różne e, właśnie w internecie przelewy i, i tak dalej. Ale uwierzcie mi, gdy gotówka zniknie, zniknie wszystko to, co mogło być z, powiązane z wolnością. Jest mnóstwo przykładów, co mógłbym e, powiedzieć. Dlaczego tak mówię? Bo e, powiem Wam szczerze, e, Norwegia jest bardzo... W dwa tysiące siódmym roku e, było już rejestracja telefonów, e, także numerów telefonów, przepraszam, także to już było w dwa tysiące siódmym roku. Są już liczniki elektryczne, czyli tak jak co w Polsce dopiero mają wchodzić te smart liczniki, to już było wymieniane z sześć lat temu w Norwegii, może sześć nie, ale pięć, że same po prostu spisują dane. Co jest jeszcze takiego nowego? Będzie w Norwegii już jest możliwość wyrejestrowania, zarejestrowania samochodu. Od w Polsce dopiero był ten system, ten e W Ś, czyli wszystko elektronicznie szło. Chodzi o służbę zdrowia, tam już było parę lat temu. Tam było wprowadzony podatek od posiadania samochodu, czyli od diesla i od benzyny. Cały czas są gdzieś nakładane podatki, cały czas nas y, y, sprawdzają i mają wgląd do wszystkiego. Y, tak samo zaczyna się robić już u nas. No i zabierają nam faktycznie tą wolność. Osoby, które są świadome tego, tak jak mówię, zachęcam do korzystania z gotówki, bo jeszcze wtedy jesteśmy.